Poznaliśmy się we wrześniu i to w dość nieoczywisty sposób.
Sasza wybrał się z bratem na spacer i podczas niego podobno nastąpił swipe w prawo, który zapoczątkował nasze pierwsze rozmowy. Za każdym razem, kiedy przechodzimy obok tego miejsca, Sasza prezentuje je, wskazując dłonią i mówi do mnie z uśmiechem: to tu.
Martyna była wtedy w akademiku. Mówiła mi potem, że gdy tylko spojrzała w moje oczy, to miała poczucie, że będę jej mężem. Starania mojego brata oraz moje, aby stworzyć profil idealny, nie poszły więc na marne.
Teraz, gdy o tym myślimy, dochodzimy do wniosku, że gdyby nie to przypadkowe spotkanie w internecie, moglibyśmy się nigdy nie spotkać. Nie mieliśmy wspólnych znajomych, a uczyliśmy się oraz żyliśmy w zupełnie innych częściach Warszawy.
Co najważniejsze, nie byłoby w ogóle nas, gdyby nie wy, kochani rodzice.
Mamusiu, dziękuję, że dałaś mi życie i miłość od pierwszych chwil, kiedy stawiałam swoje pierwsze kroki. Twoje ręce zawsze były blisko i chroniły mnie przed upadkiem. Gdy myślę o całym moim dotychczasowym życiu, wiem, że ta ochrona nigdy się nie skończyła. I nadal, choć już na odległość, jestem pewna, że zawsze mogę się tych rąk złapać. Dziękuję Ci za kołysanki, wspólne oglądanie bajek i dużo czułości. Mam nadzieję, że uda mi się być dla własnych dzieci taka jak Ty dla mnie, mamo. Dziękuję, że nigdy nie zostawiłaś mnie z problemem i powtarzałaś, że z każdej sytuacji jest jakieś wyjście. Z łezką w oku wspominam nasze wycieczki, te bliższe i te dalsze. Pokazywałaś mi świat i pomogłaś zachwycić się jego pięknem. To dzięki Tobie dzisiaj doceniam każdą chwilę życia. Pokazałaś mi, jak kochać i szanować drugiego człowieka. Podziwiam Cię za Twoją siłę i dobroć.
Dziękuję Ci, mamo, za to, że przez 9 miesięcy nosiłaś mnie pod swoim sercem. Za ciepło domu, miłość oraz troskę oraz to, abyśmy z braćmi i tatą zawsze wyglądali jak ludzie. Za cierpliwość podczas wszystkich szkolnych wyjazdówek i wieczornych powrotów do domu w burzliwych, późnych latach nastoletnich. Wiem, że mogłem przyjść do Ciebie z każdym smutkiem oraz troską i zawsze mogłem liczyć na Twoją pomoc. Chociaż nie zawsze to dostrzegałem, to teraz wiem, że zawsze chciałaś dla mnie jak najlepiej. Dziękuję Ci, że inspirujesz mnie swoją siłą i hartem ducha, niezależnie czy w dobrych, czy złych chwilach, w zdrowiu czy chorobie, a także za zaszczepienie mi potrzeby pomagania innym ludziom.
Tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. Dziękuję Ci za zabawy w śpiocha, za gry na gitarze i wspólne śpiewanie harcerskich piosenek oraz poezji śpiewanej. Pamiętam, jak opowiadałeś mi wierszyk A kocica papierosa na dobranoc. Uśmiecham się na samo jego wspomnienie. Dziękuję, że wybrałeś mi malutkiego pieska. <laughs> Gdy przywieźliście go z mamą, pamiętam, że byłam najszczęśliwsza na świecie i przez godzinę się nie ruszałam, gdy zasnął mi na kolanach. Dziękuję, że zawsze ze spokojem przyjmowałeś wszystkie moje decyzje i nigdy ich nie podważałeś. Dzięki Tobie dużo się śmiałam i poznałam, co to znaczy być córeczką tatusia.
Tato, jesteś moim wzorem. Od najmłodszych lat zachęcałeś mnie do próbowania nowych rzeczy i rozwijania się jako człowiek. Zawsze zachęcałeś, bym patrzył dalej, mierzył wyżej, a dzięki ciężkiej pracy twojej i mamy mogłem realizować swoje pasje i marzenia. Dziękuję za wszystkie praktyczne umiejętności, które dzięki tobie posiadłem, oraz za rady, które zrozumiałem i doceniłem dopiero po wielu latach. Za to, że zawsze stałeś za mną murem, chroniłeś przed otaczającym światem. Dziękuję za bezpieczne i spokojne dzieciństwo, podczas którego niczego mi nie brakowało. Dzięki tobie mogłem stać się mężczyzną odpowiedzialnym, niezależnym, cierpliwym, a przede wszystkim troszczącym się o swoją rodzinę.
Pragnę także podziękować Wam, moi nowi rodzice. Przede wszystkim za to, że dzięki Wam Saszeńka wyrósł na wspaniałego mężczyznę, mojego wymarzonego męża i idealnego tatę dla naszych przyszłych dzieci. Dziękuję za pyszne niedzielne obiady i to, że zawsze możemy na Was liczyć.
Dziękuję także moim nowym rodzicom za Martynkę i za to, jaką dzięki wam stała się osobą. Wrażliwą, kochającą i opiekuńczą. Dziękuję za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Tym bardziej to doceniam, bo wiem, że szczególnie początki nie były dla was łatwe. Obiecuję dbać o nią każdego dnia i sprawić, by była spokojna, szczęśliwa i bezpieczna.
Dziękujemy, kochani rodzice, za to, że zrobiliście wszystko, aby dzisiejszy dzień stał się najpiękniejszym dniem naszego życia.
Kochamy was i dziękujemy, że zawsze byliście i jesteście dla nas.